Witajcie moi kochani w kolejnym filmie. Nie uwierzycie, ale nagrywam go po raz drugi. Straciłam ponad godzinę na nagrywaniu poprzedniego materiału i po zgraniu go do komputera okazało się, że nie włączałam mikrofonu. Rozumiecie to? Jestem po prostu tak wściekła, załamana, po prostu chce mi się krzyczeć, płakać, wyć normalnie, aż nie mogę, no. Nie dość, że mam dzisiaj naprawdę mało czasu, źle się czuję i bardzo chciałam nagrać dla Was ten materiał, to jeszcze po prostu coś takiego. Jestem po prostu tak wściekła sama na siebie, że normalnie zaraz z siebie wyjdę. No ale cóż, już postanowiłam, że ten film zrobię. Przebrałam lalki od nowa i nagrywam go jeszcze raz, specjalnie dla Was. Więc tak, zacznijmy od tego, że dzisiaj zrobię taki film przebierankowy, bo wiem, że to lubicie. Przebierzemy sobie wspólnie lale, pokażę Wam ich szafę, jak aktualnie wygląda. Więc tak, tutaj mamy śpiącą Arię, ubraną w słoniki. Tutaj w kołyseczce mamy Nelusię, również ubraną w słonikowy pajacyk. Prześlicznie sobie wygląda, naprawdę jest urocza w tym pajacyku w słoniki. A tutaj mamy słonikowego Wojtusia. Wygląda naprawdę uroczo w wózeczku, bo on sobie tutaj śpi w wózeczku. Wcześniej w wózeczku spał Twinek. Na przewijaku na komodzie spał Gideon właśnie z Wojtusiem. No a Nela spała w kołysce i na łóżku również spała Aria, więc one teraz śpią, a właściwie <laughs> leżakują tak jak wcześniej. Natomiast tutaj są tylko takie małe zmiany. Tak, tutaj mamy półeczkę Wojtusia w szafie. Tutaj po tej stronie są spodenki i tutaj jest część rzeczy, która się po prostu nie zmieściła w swoich kategoriach. Tutaj mamy kompleciki. Tutaj są buciaki z długim rękawkiem, tutaj z krótkim, tutaj też część z długim. No i dwa rzędy pajacyków. I z tyłu za tymi ubrankami, tam z tyłu, z tyłu, z tyłu, jest dokładnie drugi taki sam rząd, taka sama ścianka tych ubranek, tylko tam są po prostu ciuszki, których no dużo rzadziej używam i nie muszę ich mieć na wierzchu. No i tutaj dla Wojtusia wcześniej przygotowałam taki strój Batmana, bo sobie ubierzemy laleczki w takie fajne, bajkowe stroje. Więc tak, tutaj mamy o spodenki z Batmanem. Takie z Pepco. Oj, spadły mi. I do tego mamy taki bodziak też z Batmanem. A wszystkie dodatki mam już przygotowane, więc nie będziemy musieli ich drugi raz szukać. Tutaj przedtem też się zastanawiałam nad takimi spodenkami, ale jednak tamte zdecydowanie lepiej pasowały do tego bodziaka. Tutaj też przedtem miała miejsce taka sytuacja śmieszna, jak przyszła sobie do nas Nusia. No niestety ja Wam ją wrzucę bez głosu, <laughs> ponieważ go tam po prostu nie ma. No ale zobaczcie sami, co się wydarzyło, gdy odwiedziła nas Nusia. I po tych krótkich odwiedzinach Nusi sprzątałam ponad 15 minut ten bałagan, który zrobiła. Więc straciłam tutaj ponad godzinę na robieniu tego filmu i jeszcze 15 minut na układanie w szafie, więc naprawdę jestem potwornie zła na samą siebie, że tego mikrofonu nie włączyłam. No ale mam go od niedawna i po prostu nie wyrobiłam sobie jeszcze takiego nawyku włączania tego mikrofonu krawatowego. Niestety muszę sobie taki nawyk włączania go <laughs> wyrobić. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda taki mikrofon krawatowy, ale to jak już będziemy ubierać laleczki. Natomiast tutaj widzicie półeczkę Nelusi w szafie. Tutaj ma spodenki poukładane, tutaj część komplecików, która się nie zmieściła tutaj w tym rzędzie z komplecikami. Tutaj mamy bodziaki z długim rękawkiem, tu też część jest z długim, reszta jest z krótkim rękawkiem. No i tutaj dwa rzędy pajacyków. Ja tutaj dla Nelusi przygotowałam taki komplecik z dalmatyńczykami, ze 101 dalmatyńczyków. I do tego są takie dalmatyńczykowe Spodenki prześliczne. Tutaj widzicie komodę Arii. Tutaj na jej komodzie jest przewijak razem z tą wkładką dla niemowląt. Ja tutaj na ten przewijak zamówiłam w tym tygodniu jeszcze taki pokrowiec, też szary, żeby pasował tutaj do tej całości. Zamówiłam też kilka smoczków, między innymi tego nowego Pipsa, chyba seria się nazywa Deluxe, o ile się nie mylę. To są te pipsy okrągłe z przeźroczystymi końcówkami. Wzięłam też szary kolor, całkiem fajnie wygląda, więc mam nadzieję, że nieraz się tutaj przyda do naszych stylizacji. I tutaj pod tym przewijakiem jest właśnie cała komoda na ciuszki Arii. Tutaj na samej górze mamy skarpeteczki, czapeczki, opaseczki i moje takie korony ręcznie robione i też opaski ręcznie robione. Tutaj są właśnie opaski. Znalazłam sobie taki system i po prostu je na kartonik wszystkie nałożyłam. Już mi to pospadały <laughs> niestety. Żeby one po prostu się tutaj nie plątały po całej szufladzie, ale jak widzicie, kartonik już jest za mały i one spadają. Więc tak to u nas wygląda. Tutaj oczywiście w górnej komodzie są czapeczki i skarpeteczki od wszystkich laleczek. I tak, tutaj piętro niżej mamy bodziaki i spodenki. Tutaj właśnie mamy przeróżne spodenki dla Arii. Tutaj z tyłu są jeszcze półśpiochy, też są jakieś spodenki. I tutaj mamy tak bodziaki z długim rękawkiem. Tutaj i z długim, i z krótkim. A nie, to są tylko z krótkim, sorry, z krótkim. Tutaj mamy dwie kubki ciuszków z Newbie, bodziaków. Tylko z tej firmy jednej. Dalej tak, tutaj mamy też długie rękawki. Też tutaj są długie rękawki. A tutaj mamy już krótkie. No i z tyłu są bluzeczki z długim rękawem. I tak, tutaj mamy szufladę z sukienkami i komplecikami. Tutaj z lewej strony są sukienki, tutaj jakaś bluza jeszcze się zaplątała. No właśnie, sukieneczki. Natomiast tutaj mamy kompleciki, przeróżne kompleciki. Tutaj teraz kupiłam taki sam komplet jak ma Aria, kupiłam właśnie dla Neli w tym tygodniu na Vinted. O, tutaj mamy też kubusie. Tutaj mamy taki fajny, to co wam kiedyś pokazywałam, wypukły komplecik z Króla Lwa. Tutaj jest też reszta komplecików. Z tyłu również, tu też jest taki fajny bajkowy, to jest komplecik, w który jako pierwszy przebrałam naszą Arię, jak do mnie przyszła.
Też jest reszta komplecików. No i tu jest ten komplecik, który przygotowałam właśnie do przebrania na dzisiaj, czyli komplecik z kotką Marii. I tutaj są do niego spodenki, więc zaraz zabierzemy się za przebieranie. I tutaj na samym dole mamy pajacyki. O, właśnie tutaj są przeróżne pajacyki na kilku różnych kubkach. Jak widzicie, ja bardzo lubię takie motywy kwiatowe, więc tych kwiatowych pajacyków jest zdecydowanie najwięcej. Tutaj też mamy oczywiście takie dzidziusiowe, typowe, kolorowe wzory. O, właśnie tak jak tutaj. Ale tych kwiatuszkowych chyba tutaj zdecydowanie jest przewaga w naszych szafach rebornowych. O, właśnie tutaj tak samo. I tutaj też jakieś kwiatuszki widzę. Kwiatuszki też jakieś dzidziusiowe są, więc jest tego dość sporo, więc jest w czym wybierać, przebierając te moje lale. Spójrzcie tylko, jak te laleczki ślicznie razem wyglądają. Naprawdę są urocze. Przepiękne słoniki. No i teraz zabieramy się za ich przebieranie. Dobra, przebieranie zaczniemy sobie od Wojtusia. Ja tutaj jeszcze na Wojtusiu Wam pokażę, jak ten mikrofon krawatowy wygląda, o co to w nim chodzi. To jest dokładnie właśnie taki mały mikrofonik przypinany tutaj do ubrania. I kupiłam go też ze względu na to, że niestety mój mikrofon dalej jeszcze nie wrócił z serwisu. A tutaj te mikrofony krawatowe mają ten plus, że ja czasem nagrywając stoję za aparatem, mówię bezpośrednio do mikrofonu wbudowanego w aparat. Czasem właśnie stoję przed aparatem, tak jak teraz, jestem troszkę dalej, czasami jestem jeszcze dalej i niestety natężenie tego głosu jest różne, przez co dużo czasu zajmuje mi ustawianie tego w programie, żeby ten głos był równy. I ten mikrofon też nie zbiera tylu odgłosów z tła, co taki mikrofon zewnętrzny, a nawet i ten mikrofon wbudowany w aparacie, w kamerze. Więc myślę, że tutaj głos będzie zdecydowanie na plus z tym mikrofonem. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Przy poprzedniej próbie nagrania tego filmu niestety ten głos się w ogóle nie zarejestrował, przez to, że ja go po prostu nie włączyłam. No i co tu dużo mówić. Więc tu sobie sama strzeliłam w kolano. No ale nic, nie dość, że po prostu totalnie dzisiaj nie mam czasu, nie mam siły, źle się czuję, chociaż wczoraj czułam się gorzej, to jeszcze po prostu coś takiego mi się przytrafiło. No ale to też chyba wszystko jest przez to, że po prostu może jestem trochę za bardzo roztargniona i No i po prostu zapomniałam, nie pomyślałam o tym. No ale trudno, już co się stało, to się nie odstanie. Tak, tutaj wcześniej wybrałam tą czapeczkę. Przy poprzednim przebieraniu przymierzałam różne te czapeczki z Batmanem. Jednak ta okazała się najlepsza, a że teraz po prostu, tak jak Wam mówię, nie mam za dużo czasu, więc już tutaj się nie będę bawić w to przymierzanie. Już wiem, że ta jest najlepsza i tą czapeczkę zostawimy. No i tutaj damy mu jeszcze smoczek z Batmanem. Niestety ja mam tylko granatowy smoczek, ale niedawno widziałam w internecie, że jest jeszcze czarny smoczek z Batmanem, więc na pewno go niedługo zamówię. Dobra, teraz przybierzemy Nelusię. Tutaj jeszcze chciałam Wam powiedzieć o konkursie, który jednak zdecydowałam się zrobić na naszym kanale z okazji 1000 subskrypcji. Oczywiście jak te 1000 subskrypcji wybiję, nie teraz. I też tutaj oczywiście zastanawiam się nad formą tego konkursu, czy go nie zrobić po prostu tylko dla osób 18+, ponieważ z doświadczenia, tak jak Wam mówiłam, wiemy, jak to wygląda, kiedy w tym konkursie udział biorą dzieci. Oczywiście tutaj nie mówię o wszystkich, niestety, tak jak już Wam mówiłam, tutaj 3 na 6 tych wygranych osób tutaj bardzo nieładnie wobec mnie postąpiły, naprawdę się mocno na tych osobach zawiodłam. No i te 3 osoby to oczywiście były nastolatki, więc tutaj też z tego wnioskuję, że można by było zrobić konkurs tylko dla dorosłych. No i też przez to, że zanim ten pierwszy i drugi konkurs ogłosiłam, już dostawałam masę wiadomości od dzieciaków, a najwięcej to od jednej dziewczynki. Gdzie wysłać zdjęcie, czy już może wysłać, nie, no nie było, czy już może wysłać zdjęcie, tylko gdzie wysłać zdjęcie konkursowe, nie wiedząc oczywiście, jaki jest konkurs, jakie jest zadanie konkursowe, czy jest fotograficzny, filmowy, czy jakikolwiek inny. No po prostu dzieciaki chciały wziąć koniecznie udział w konkursie, żeby koniecznie dostać coś za darmo. Sorry, że tak mówię, ale tak to po prostu wyglądało, że na siłę chcą coś wygrać, nie wiedząc jeszcze, kiedy ten konkurs nawet nie był ogłoszony. No ale tutaj też się oczywiście nad tym zastanowię i też się zastanowię, czy zrobimy konkurs tylko dla właścicieli, posiadaczy lalek Reborn z oryginalnych kitów pomalowanych przez artystki, czy też może pozwolimy na udział na przykład laleczkom hiszpańskim. No ale tutaj też oczywiście się jeszcze zastanowię. Konkurs na pewno będzie fotograficzny ze względu na to, że ja tutaj najlepiej się znam na tej dziedzinie i tutaj największe pole do popisu mam, jeżeli właśnie chodzi o ocenę tych prac. Oczywiście zazwyczaj nie tylko ja oceniam te prace, oceniają je też moi koledzy po fachu, czyli zawsze w tym naszym zespole oceniającym jest grafik komputerowy i grafik 3D.
I ja fotograf, więc tutaj wybieramy zawsze te zdjęcia wspólnie. I oczywiście, tak jak Wam mówiłam, też będzie przekazana pula pieniężna na schronisko dla zwierzątek, albo na schronisko, albo dla jakiegoś towarzystwa opieki nad zwierzętami. Przekażę pieniążki. I oczywiście tutaj ten konkurs też na kanale zorganizuję. No i też tutaj wpadłam na taki pomysł, że jeżeli tutaj te 1000 subskrypcji wybije przed wrzuceniem 100. odcinka na ten kanał, to zamiast jednej osoby w konkursie nagrodzimy 3 osoby. 3 osoby dostaną, będą 3 miejsca i 3 osoby dostaną nagrody za najlepsze zdjęcia w nadchodzącym konkursie. I też mam do Was ogromną prośbę, nie piszcie do mnie teraz z pytaniami, jaki to będzie konkurs, jaka będzie tematyka, bo ja sama jeszcze nie wiem. I też bardzo Was proszę, nie wysyłajcie mi wiadomości z prośbami o to, żeby dzieci też mogły brać udział, bo ja tą decyzję chcę sobie podjąć sama i też nie chcę odpowiadać na kilkadziesiąt nieraz takich samych wiadomości. Dobra, teraz bierzemy się za przebranie Arii. O, zobaczcie sobie, jaka ona jest cudna. Prześliczna dziewczynka. Ja tutaj jej w tym tygodniu jeszcze wszczepiłam włoski po bokach i z tyłu. Tu, gdzie jej tych włosków brakowało, ponieważ w tym tygodniu zamówiłam i przyszły do mnie nowe włoski. Niestety igły przyszły nie te, co chciałam, no ale akurat pani sprzedawała takie, więc takie wzięłam, bo kupiłam je na OLX. I wszczepiałam, tak jak zawsze, tą igłą, która wszczepia po jednym włosku. Niestety tutaj w połowie główki ta igła mi się po prostu złamała, co się bardzo często dzieje niestety. I ta połowa główki jest wszczepiona po jednym włosku, a druga część niestety jest wszczepiona dość grubo, co mi się bardzo nie podoba, no ale jak zakupię nowe igły, to to oczywiście poprawię, żeby ta Aria wyglądała naprawdę ślicznie, bo niestety drażni mnie taki widok tych kilku włosków wszczepionych w jednej dziurce. Tutaj Aria miała naprawdę ślicznie te włoski zrobione, bo ona tutaj u góry ma prawdziwe ludzkie włoski, a tutaj miała taki moherek, który niestety się wytarł praktycznie całkowicie, z tyłu tak samo, ale kupiłam alpakę, taką właśnie alpakę może w ciut ciemniejszym odcieniu i właśnie tutaj wszczepiłam jej po bokach, co moim zdaniem wygląda no całkiem, całkiem naturalnie. Ona ślicznie też wygląda z tym irokezikiem, ale tak wygląda też całkiem fajnie. Dobra, jej ubieramy koteczkę Marii.
Jest prześliczna w tej koteczce, naprawdę ładnie w tym wygląda. O, dobra, tu już mamy rączki. Teraz dupcie. O, okej. Jeszcze wczoraj właśnie wrzucałam na Face'a, na mój profil na Fejsie, właśnie informację o tym, że zdecydowałam się ten konkurs jednak zrobić. Kilka osób się właśnie bardzo pozytywnie wypowiedziało pod tym pomysłem, więc no mam nadzieję, że ten konkurs się uda i nadeślecie naprawdę fajne, warte uwagi prace. Dobra, jeszcze tylko spodenki. I tak jak mówiłam, jeszcze pewnie minie trochę czasu, zanim te 1000 subskrypcji wybiję, bo tam jeszcze chyba nawet nie ma 900 na kanale, więc to jest po prostu taka luźna zapowiedź po prostu tego nadchodzącego konkursu, który mam zamiar zorganizować. Więc tak jak mówiłam, też bardzo Was proszę, żeby nie pisać do mnie w tej sprawie, bo to nie ma sensu, bo jeszcze konkurs nie został ogłoszony, ja żadnych prac nie przyjmuję ani na Facebooku, ani na maila, ponieważ jeszcze nie ma tematyki konkursowej, nie ma żadnego regulaminu, więc tutaj bardzo bym prosiła o powstrzymanie się wysyłania prac konkursowych, zanim ten konkurs zostanie ogłoszony, bo niestety przy każdym konkursie, który organizuję czy organizowałam, zawsze takie sytuacje miały miejsce. No tutaj jeszcze wybrałam jej taki smoczek. No, zobaczcie, jaka to jest słodzinka, naprawdę wygląda cudnie. I tak jak Wam mówiłam, ja się naprawdę bardzo spieszyłam z nagraniem tego filmu. No i wyszło tak, jak wyszło, że musiałam go nagrywać drugi raz. <laughs> No ale już trudno, teraz powinnam w tym momencie już ten film publikować, a ja go po prostu kończę nagrywać drugi raz. No ale tak się czasem dzieje i już nic na to nie poradzimy. Wolałam go nagrać drugi raz, niż potem nagrywać głos i zgrywać go z tymi nagranymi klatkami, więc wydaje mi się, że tak było zdecydowanie prościej. No po prostu nagrać go jeszcze raz. No to co? Na dziś to tyle. Żegnam się z Wami. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę pod filmem. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, kliknijcie subskrypcję tam na dole, ten czerwony przycisk. Kliknijcie dzwoneczek, żeby Was nie ominęły nowe filmy. No i co? I na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!